Michał Prusak z nami przed debiutem zawodowym jako trener.
No, witam serdecznie.
Jakub Dobrzyński, w sobotę walka z Kamilem Młodzińskim. Co możesz na ten temat powiedzieć?
No, zapowiada się bardzo dobra walka. Kuba jest dobrze przygotowany, nastawiony psychicznie, więc będzie jedna z lepszych walk moim zdaniem.
Coś możesz więcej powiedzieć o sobie?
No, jestem trenerem boksu od 2013 roku. Prowadzę zajęcia w legendarnym klubie Klub Bokserski Legia. Mam okazję podpatrywać, współpracować z trenerami jak Krzysztof Kosydowski, trener Szczerba, Albert Sosnowski, Adam Kozłowski, jeszcze jest dobry trener od nastawienia mentalnego Ryszard Michalski, więc są to trenerzy o różnych cechach. Mam okazję podglądać, szkolić się, posłuchać wielu historii, ponieważ zdobywali największą chwałę, czyli rywalizowali na olimpiadzie. No, tyle można dodać. No, zapraszam, można poznać historię tego obiektu i tych ludzi. Więc mam od kogo się uczyć, jednym słowem.
Do tej pory jeszcze nie trenowałeś żadnego zawodowego pięściarza.
A czy miałem okazję z Kacprem Dudzińskim przerobić kilka tam treningów. On na co dzień trenuje w Walii, jest zawodowym pięściarzem. Ze mną porobił parę rund i wygrał przed czasem, używając prawej ręki, więc spoko. <laughs>
Powiedz mi, co możesz na temat Jakuba Dobrzyńskiego powiedzieć?
No i moim zdaniem jest zmotywowany. To jest taki zawodnik, którego trzeba bardziej stopować i kontrolować go, ponieważ on by mógł cały czas trenować, a jednak to nie na tym polega. Więc jest bardzo ambitny, zdeterminowany i moim zdaniem jest duży potencjał i pod warunkiem, że będzie odpowiednio prowadzony.
Jak oceniasz jego motywację do walki?
Jest wysoka. Moim zdaniem jest perfekcjonistą pod tym kątem, więc będzie dobra walka. Na pewno się nie podda, ten zawodnik nie ustępuje nikomu.
A jak oceniasz przeciwnika, jego Kamila Młodzińskiego?
No, Kamil Młodziński również bardzo dobry zawodnik, pamiętam go z czasów amatorskich, ale no jest dobry, no jest dobry, nie chcę tutaj więcej mówić na ten temat, ale no jest dobrym zawodnikiem, naprawdę ładnie, ładnie boksuje z technikiem. No.
Rozumiem, że jako trener zrobiłeś jakiś research, czyli prawdopodobnie <laughs> wszystkie walki Kamila Młodzińskiego dostępne w sieci zostały obejrzane, rozebrane na czynniki pierwsze i po prostu jesteś gotowy.
<laughs> Tak, znaczy, tak, no,
Masz pewnie jakiś game plan, tak, którego nie zdradzisz.
na pewno zwiększyłem oglądalność walk Kamila Młodzińskiego na YouTube. A poważnie, no tak, no, są plany, wiadomo, ale ring wszystko weryfikuje, więc się nie nastawiamy, no, będzie boks, będzie dobry boks.
Powiedz mi, jak wygląda twoje zainteresowanie boksem zawodowym? Co możesz powiedzieć na temat takich pięściarzy zawodowych polskich?
No,
Ktoś robi na tobie największe wrażenie, nie wiem, na przykład Artur Szpilka, jego przejście do kategorii cruiser. Co możesz na ten temat powiedzieć?
nie no, powiem tak, no, ile ludzi, tylu zdań, każdy ma jakieś tam fajne cechy. Na pewno Artur Szpilka odznacza się tą determinacją i się nie poddaje, to mi się bardzo podoba.
Mateusz Masternak fajnie pracuje, też solidny zawodnik. Michał Cieślak, agresywny zawodnik. No, trzeba podpatrywać, każdy coś ma i wyciągać od każdego to, co mają najlepsze moim zdaniem.
Poruszyłeś temat Mateusza Masternaka, to bardzo ciekawe, bo ty, jakby powiedzieć, przeszłeś z tego boksu amatorskiego, teraz staniesz w narożniku w boksie zawodowym z Jakubem Dobrzyńskim, a na przykład Mateusz Masternak wykonał odwrotną drogę, czyli jako pięściarz zawodowy teraz będzie starał się o kwalifikację na olimpiadę. Co ty myślisz o takim połączeniu? Po karierze zawodowej, znaczy może nie po karierze zawodowej, tylko zawodowy pięściarz o jakiejś tam renomie wybiera się na olimpiadę.
Znaczy, chyba były dwa przypadki tych zawodników na olimpiadzie i im się jakoś nie powiodło, natomiast każdy jest inny, wszystko zależy od determinacji Mateusza. Myślę, że jest bardzo dobrym zawodnikiem i będzie potrafił się przestawić. To wszystko od niego zależy i od przygotowania tam trenerów. Ja myślę, że jest zaangażowany w to, co robi, ma duże doświadczenie i powinien dać radę, ale wiadomo, konkurencja też nie śpi, też są chłopaki młodzi, zdeterminowani, głodni sukcesu i wszystko zależy też od konkurencji, nie od samego Mateusza. No, tyle. No, na pewno będzie dobrze przygotowany. Sam będę na tych mistrzostwach Polski w Opolu z Maciejem Jewdokinem, 57 kg i jestem też bardzo ciekawy występu Mateusza.
Jak obserwujesz boks zawodowy, to jakie widzisz zbieżne cechy z boksem amatorskim, a jakie na przykład rozbieżne?
No na pewno ten boks zawodowy bazuje na większej sile.
Jak byś tak na to spojrzał?
No tutaj trzeba mieć naprawdę niesamowitą wydolność i siłę. Można mieć dobrą pracę na nogach, ale jeżeli nie ma tej siły i po trzech rundach nie będziemy mieli tego powera, no to zawodnik, który jest solidnie przygotowany motorycznie i nie ustępuje znacznie technicznie od tego zawodnika, no to go stłamsi siłą. Tak to wygląda, no tak jak obserwuję. No chyba że jest ten technik na 12 rund dobrze przygotowany. No to można usiąść i rozmawiać bardzo długo na ten temat.
Jesteś młodym trenerem, tak naprawdę do tej pory miałeś styczność raczej z tym boksem amatorskim, tak? Tam zawodowców trochę podpatrywałeś, teraz staniesz pierwszy raz w narożniku, ale o co chciałem zapytać w innej kwestii. Bo teraz rozlała się, że tak powiem, po Polsce taka moda FameMMA, wychodzą jacyś dziwni ludzie, raperzy, inni jacyś tam artyści wychodzą bić się, tak, jacyś tam celebryci. Ty jako trener, co możesz na ten temat powiedzieć? Że to jest fajna zabawa, że...
Jeśli jest popyt na to, nie boksują, niech trenują, no to też jest moim zdaniem dobra promocja, ponieważ jak taki raper zacznie trenować boks, no to przyciąga też dzieciaków czy innych chętnych ludzi do tego trenowania i przede wszystkim jeżeli trenują sport, no to nie robią złych rzeczy, tylko ten sport kształtuje jednak nasz charakter i to jest moim zdaniem ważna, dobra promocja, bo w ten sport na chwilę obecną polski boks no, nie ma dobrej promocji, aczkolwiek tutaj, jeżeli pojawią się jakieś takie właśnie FameMMA i tam ktoś dobrze będzie boksował, to na pewno spopularyzuje tę dyscyplinę w Polsce i my wszyscy na tym skorzystamy, więc jeśli jest jakaś nisza, która chce to oglądać, jak najbardziej. Uważam, że powinniśmy wszyscy współpracować i aby no, na pewno każdy z tego skorzysta. Współpraca no, wzajemnie oddziałuje na wszystkich, a nie Tylko jeden bierze, no takie zasady.
No tak, tylko w boksie jest taka sytuacja, jak to nawet podkreśla największy polski promotor Andrzej Wasilewski, że do klatki potrafi wyjść każdy, tak? I rzucić się na siebie i bić, jednak boks wymaga trochę więcej tego artyzmu, techniki. Jakby tak zestawić w ringu dwie osoby, które załóżmy, nie wiem, uczą się boksu 3 miesiące, to by raczej przypominało kabaret niż realną walkę.
No taki nie, ale jeżeli byśmy nastawili na rundy 3-minutowe, no to uważam, że to byłoby bez sensu ta konfrontacja. Natomiast jakbyśmy stawili rundy po minucie, to wtedy byłaby aktywna walka. No to jest, tak mi się wydaje.
Bardzo ciekawy pomysł. Minutowe rundy walki pięściarskie celebrytów.
Tak. Sam też organizuję galę tutaj w tym klubie przy pomocy właśnie prezesa klubu bokserskiego Olega Michała Kwaśniewskiego i Alberta Sosnowskiego. Razem tutaj działamy i taką formę właśnie przyjęliśmy. Chłopaki boksują z rekreacji i naprawdę dają dobre walki, tylko <laughs> jak jest krótszy ten czas, oczywiście to jest aktywność. Moim zdaniem to nawet ten boks będzie lepiej się to ogląda niż MMA, gdzie w parterze nie każdy ma pojęcie na temat tego parteru, nie wiemy, co tam się dzieje, a jednak w stójce to widzimy te ciosy. No.
Twoim zdaniem ile tak realnie czasu potrzeba, żeby przygotować, załóżmy takiego, nie wiem, amatora do tego, żeby mógł wyjść do tej walki, o której wspomniałeś, z rundami minutowymi?
Wszystko zależy jakby od jego przygotowania motorycznego, ponieważ nie możemy się porównywać z kimkolwiek, nie znamy przyszłości danej osoby. No, na przykładzie przychodzi do mnie teraz Łukasz, on jeździ motocrossem i motorycznie jest naprawdę silny. Czyli to, co jest najważniejsze, ma siłę, a teraz możemy tworzyć inne schematy jak technika, wytrzymałość i sobie świetnie radzi. Natomiast damy osobę, która nie ma styczności z żadnym sportem, nie ma tej siły i nie potrafi dwóch pompek zrobić, no to będzie potrzebowała więcej czasu.
To oczywiste.
Tak to wygląda. No.
Wróćmy do tematu boksu zawodowego. Wiadomo, zawodnicy zawsze się na kimś tam wzorują, mają jakichś tam swoich idoli. Podejrzewam, że Jakub Dobrzyński też ma swoich. A ty jako młody trener, na kim się wzorujesz? Kto jest dla ciebie takim trenerskim wzorem? Kogo tam podpatrujesz? Nie wiem, jego pracę w narożniku?
Wszystkich tak naprawdę, a inspiracją, żeby rozpocząć treningi bokserskie, był Andrzej Gołota i jego słynne walki z Riddickiem, bo później Tomasz Adamek, wiadomo, Andrzej Gmitruk, świętej pamięci, więc no, mam wielu idoli, ale podpatruję każdego. Tak może każdy, uważam, że każdy ma coś w sobie innego. Tak jak dałem przykład tutaj trenera Ryszarda Michalskiego, który fajnie mobilizuje zawodników, ale ta motywacja też nie będzie działać dla każdego. Więc trzeba podglądać moim zdaniem i wyciągać to, co potrzebujemy. Każdy ma coś fajnego.
Czy już masz jakąś taką wypracowaną technikę, jeżeli chodzi o motywację zawodników? Starasz się im, tak jak Andrzej Gmitruk, powiedzieć, że są najlepsi, że walka to nic takiego, że po prostu powinni wyjść do ringu, zrobić robotę? Czy starasz się zadbać w jakiś inny sposób o sferę mentalną?
To jest indywidualne kwestie moim zdaniem. Jedną osobę trzeba skarcić, a drugą zachęcać. To Ludzie są różni, no nie ma złotego środka, tylko trzeba moim zdaniem kombinować, no szukać, szukać.
Czyli do każdego podchodzisz indywidualnie, tak?
Tak, no staram się indywidualnie i no też nie każdy się nadaje do jakiegokolwiek sportu, ponieważ jak wiadomo tutaj, aby stać się lepszym, trzeba też mieć pokorę i umiejętność słuchania kogoś. No jeżeli zwracam uwagę komuś, też się staram to w jakiś konstruktywny sposób, ale nie każdy przyjmuje no, te słowa krytyki, by tylko chcieli słyszeć, że są najlepsi, a tak też się nie da, no, trzeba jednak pracować nad słabościami.
W tym narożniku jako zawodowy trener masz zamiar pozostać dłużej? Wiążesz z tym jakąś przyszłość?
No, na razie zajmuję się boksem olimpijskim, no, w chwili obecną pomagam Kubie, no ciężko powiedzieć, co czas przyniesie, na pewno chcę się cały czas uczyć. No, boks zawodowy, boks olimpijski, nauka to jest najważniejsze moim zdaniem i zdobywanie doświadczeń.
Jakub Dobrzyński przez ostatnie parę miesięcy trenował z Andrzejem Liczykiem, tak? Ty tak naprawdę musisz z konieczności dokończyć tą robotę, dlatego, bo Andrzej Liczyk wyjechał do USA z Michałem Cieślakiem. Powiedz mi, czy to, co zobaczyłeś, jeżeli chodzi o technikę Kuby, czy to jest jakoś dużo odmienne od tego, co ty wpajasz zawodnikom, czy po prostu szybko dopasowałeś się do sposobu treningowego, który wdrożył trener Liczyk, jeżeli chodzi o Jakuba Dobrzyńskiego?
Nie no, są podobne kombinacje, są zbieżności, o tak powiem. No, a więcej nie chcę mówić przed walką, w walce się wszystko okaże.
Mhm.
Na pewno Kuba jest świetnie przygotowany do walki i teraz tylko wystarczy go tam z małymi detalami się zająć, to wszystko.
Czyli co, bo statystowałeś Jakubowi Dobrzyńskiemu na sparingach w Knockout Promotion, tak?
Tak, tak.
Te sparingi były z Damianem Kiwiorem. Czy miałeś okazję przez chwilę porozmawiać, no, obecnie z najlepszym chyba trenerem boksu zawodowego Fiodorem Łapinem?
Tak. Tak, tak, miałem okazję, bardzo sympatyczny człowiek. Udzielił kilku cennych wskazówek, wziąłem to do siebie i wyciągaliśmy wnioski, więc zobaczymy, jak to tam wyjdzie.
Czyli co, nie pozostaje nic innego, jak życzyć Kubie zwycięstwa, a tobie udanego debiutu trenerskiego.
No ja wierzę w to, że wygra. Jeżeli wyjdzie, a wiem, że wyjdzie dobrze zmobilizowany, to wygra, bo to jest chłopak, który nie odpuści.
Jakbyś mógł jeszcze dosłownie dwa słowa odnieść się na przykład do jakichś takich medialnych ostatnio szerzących się informacji na temat, nie wiem, braku szans Jakuba Dobrzyńskiego, czy jakiejś takiej, nie wiem, sytuacji tego rodzaju, że Kamil Młodziński go, nie wiem, przełamie, że jest, nie wiem, 100 razy od niego lepszy.
A.
No różne te pojawiają się sytuacje. Wiadomo, kibice oceniają tak, jak widzą, ale to też mówią eksperci, tak? Ludzie, którzy chociażby z założenia na tym boksie powinni się znać.
Tak, no to są eksperci i też się mylą, też są ludźmi. Ja pamiętam, jak spierałem się z wieloma ludźmi przy konfrontacji Maćka Sulęckiego z Grześkiem Proksą. Dla mnie Maciek był faworytem i byłem pewien, że to wygra. No, niektórzy twierdzili, że Grzegorz Proksa. No, ale bo wiem, jak to było.
Fajnie, że to poruszyłeś, bo przypominam sobie tamten czas i faktycznie było tak, że nawet chyba trener Fiodor Łapin nie bardzo wierzył w to, że może być inny wynik.
I tak, tak. Więc możliwe. Dla mnie akurat Maćka znałem osobiście, widziałem, na co go stać, widziałem jego sparingi, rozmawiałem i to naprawdę był świetny zawodnik, znaczy nadal jest, ale na tamten czas. Więc tak samo tutaj, no, Nie ma sensu tutaj negować, mówić, że ktoś nie ma racji, ring zweryfikuje, jak to mówił Tomasz Adamek, więc nic nie pozostaje. To wszystko od Kuby zależy, moim zdaniem.
Czyli co, game plan już jest ustalony, jutro ważenie, w sobotę walka, czyli co pozostaje?
Tak, wszystko jest. Tak.
Wszystkiego najlepszego, życzę powodzenia.
No, pewnie. No, dziękuję. Pozdrawiam.